Studenci architektury w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej wielokrotnie udowadniali swoje możliwości. Teraz z ich wiedzy i kreatywności skorzysta sama uczelnia, bo rozstrzygnięto konkurs architektoniczny ukazujący nowy wizerunek budynku uczelni. Choć dla architektów konkursy to w pracy zawodowej standard, to ten przeprowadzony wśród studentów był wyjątkowo ważny. Dlaczego? Bo główną nagrodą jest realizacja zwycięskiego projektu uczelni.
My, w przeciwieństwie do typowych architektów, nie kierowaliśmy się tylko estetyką, pewnymi względami, nazwijmy to, tworzenia, ale niestety braliśmy również pod uwagę pewne realia. I najlepszy projekt, który uzyskał nagrodę rektora, to jest projekt, który w sposób najbardziej przyjazny kosztowo będzie mógł zostać zrealizowany, a przy okazji spełnia te wszystkie oczekiwania, które były założone, między innymi ogólnie estetyka tego placu przed akademikiem, a po drugie też jego utylitarność, czyli widzimy tu miejsca parkingowe, które są zaprojektowane, widzimy tutaj elementy komunikacji, takie, które są przyjazne dla poszczególnych osób korzystających w tej chwili już w coraz większym stopniu z monoprofilowego Centrum Symulacji Medycznej. Dlatego też uważam, że to jest krok w dobrą stronę. Troszkę eksperymentalnie, ale spróbujemy również doprowadzić do powstania projektu budowlanego, ogłosić przetarg i zrealizować.
Przyszli inżynierowie architektury w trakcie trwania swoich studiów przygotowują wiele koncepcji i projektów. Ten był jednak wyjątkowy, bo na dobrze im znany budynek musieli spojrzeć na nowo.
Bardzo się cieszę, że na tak wysokim poziomie i tak dobrze studenci poradzili sobie z tym problemem, dlatego że nie tylko mamy bardzo ciekawe propozycje, oczywiście są to propozycje studenckie, ale są w pełni przygotowani i w pełni zdolni do tego, żeby opracować dalej koncepcję tego, te koncepcje jako projekty budowlane czy projekty realizacyjne. No, nagrodą wielką dla studenta trzeciego roku jest to, że jego wygrany projekt będzie mógł być realizowany. Także ja się mogę tylko cieszyć, bo to tylko potwierdza, że Instytut Architektury w Raciborzu naprawdę kształci bardzo dobrze studentów na poziomie inżynierskim.
Chcieliśmy stworzyć spójną koncepcję na podstawie tego, co już jest, tego, co zastaliśmy już tutaj. Nie chcieliśmy kompletnie przerabiać całego terenu, tylko chcieliśmy zostawić te ścieżki, te drogi, które już są i w ten sposób otrzymaliśmy podstawowy układ dróg, a reszta to już...
A potem chcieliśmy po prostu stworzyć przestrzeń dogodną zarówno dla studentów, jak i osób odwiedzających ten obiekt, żeby też po prostu swoim wyglądem zachęcała różnych ludzi, którzy tu przechodzą, do wejścia, zobaczenia.
I choć początkowo wygrany projekt miał wyglądać zupełnie inaczej, to udało się wypracować kompromisową koncepcję realną do zrealizowania.
Wstępnie myśleliśmy o tym, żeby zrobić projekt, który będzie wow, po prostu wielki, wyolbrzymiony, ale W trakcie po prostu, znając realia, zaczęliśmy myśleć, jak zrobić w tańszy sposób coś, co będzie tak samo dobre i możliwe do zrealizowania.
Znając realia.
I w taki sposób właśnie wyszedł nasz projekt. Nie szliśmy kompletnie na ugody. Jest dużo zmian, które będą też kosztowne. To nie jest tak, że jest to projekt tani. Jest to bardzo drogi projekt do zrealizowania, ale możliwy.
Konkurs pokazał nie tylko umiejętności studentów Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Raciborzu, ale także dał możliwość promocji zarówno uczelni, jak i przyszłych architektów.